Superior Spider-Man w zeszycie 23 napięta walka trwa od pierwszej strony, a sytuacja osiąga punkt kulminacyjny, gdy Flash, oczywiście jako agent Venom, wycofuje się, widząc, że ten Spider-Man prezentuje się dużo groźniej niż zazwyczaj. Otto jednak posiada przewagę, gdyż wie, że to Flash kryje się za maską Venoma, zaś u Flasha jest ogromna sinusoida, między innymi w wojsku stracił obie nogi, a potem dzięki symbiontowi udało mu się odzyskać sprawność i pomagać społeczeństwu. A teraz, kiedy uciekł, to wierzy, iż Peter jest jego prawdziwym przyjacielem i postanawia go odwiedzić, nie wiedząc, jak wielkie niebezpieczeństwo za tym się kryje. Okoliczności stają się jeszcze bardziej skomplikowane, gdyż jego wizyta zbiegła się z rodzinną uroczystością. Peter zaprosił na obiad ciocię May wraz z jej partnerem, który, co ciekawe, jest ojcem J. Jonaha Jamesona, więc na swój sposób Peter i Jameson są teraz kuzynami, a Peter zaprosił ich, aby przedstawić swoją nową dziewczynę Annę Marię. Jednak już w trakcie posiłku atmosfera zaczyna gęstnieć. Ciocia May porusza nieprzyjemny temat, kwestionując, czy Anna Maria ze względu na swój niski wzrost jest w stanie mieć dzieci. Otto, działający w ciele Petera, posiada dużo mocniejszy charakter i od razu reaguje podniesionym głosem, co pokazuje, że dla niego granice nie istnieją nawet wśród najbliższych. Mimo burzliwej sytuacji, Peter nie traci z oczu problemu miasta i nadal pamięta, że Flash to tak naprawdę Venom. Z rozmowy rodzi się niespodziewana propozycja. Peter oferuje Flashowi, że dzięki projektom realizowanym w jego firmie może przywrócić mu zdolność chodzenia, podobnie jak niedawno pomógł May. Flash, choć początkowo niechętny, ostatecznie zgadza się na eksperyment. Akcja przenosi się do jego firmy, gdzie eksperyment kończy się sukcesem. W tajemnicy Peter zakłada też swój kostium Spidermana, po czym wykorzystuje tą samą maszynę do oddzielenia Flasha od Venoma. Flash jeszcze raz tłumaczy, że w pełni kontroluje symbionta, jednak Otto, nie dając się przekonać, upomina go, że powinien być wdzięczny. Nie tylko uwolnił go od w cudzysłowie potwora, ale i przywrócił możliwość chodzenia. Flash jednak kontruje, podkreślając, że działał dla dobra ludzi i też ostrzega, że Venom jest silniejszy niż kiedykolwiek, co też długo nie trwało, aby się przekonali, bowiem symbiont uwolnił się i połączył ze Spider-Manem, tworząc teraz nową, niebezpieczną postać, Superior Venoma. A jeżeli też chcecie wiedzieć, co będzie dalej, to zostawcie suba, aby nie przegapić kolejnego odcinka.